Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kozak i zapraszam was na kolejny odcinek z gry MMORPG z uniwersu 2D, czyli Margonem.
Let go of everything.
Top 10 najbardziej dochodowych E2 w Margonem. Numer 10. Gons. Gons przedział do 106.3 oraz Tytan Zons i trzech herosów. Czarująca Atalia, obłąkany łowca orków, jego możemy bić akurat do 105.7 oraz braciszek. Z Gonsa wypadają trzy legendy, jedna z nich to legendarna torba Gonsa, mieści 42 przedmioty, która nie jest aż tak droga jak buty czy czapa, ze względu na esencje, które są w zależności od poziomu legendy. Poszły znacznie do góry niż kiedykolwiek w Margonem, za buty można liczyć nawet 1G na Kataha. Ceny się zmieniają w zależności od światów i legendy z Gonsa spadają bardzo często. Publikuję filmy każdego tygodnia, dajcie suba i kliknijcie w dzwonek, by być na bieżąco. Numer 9. Królowa Pramatka. Królowa Pramatka i tamte 3 2, Sala Królewska, czyli tak zwane przez graczy SK. Do przedziału 108.3 aż 5 legend z tych 4 E2. Zarazem drogie legendy, jak i trudne do zdobycia, bo każdy gracz nawet i z 300 poziomem doświadczenia może wpaść i wydać wszystkich na SK. Plus do tego Heros Duszek Okruszek, czyli Fifiana, Fifina, zależy kto jak woli. Numer 8. Set. Z seta spadają trzy legendy bardzo drogie, nieograniczony level bicia i duża rywalizacja z innymi graczami. Opłacalna E2 aż do 300 ostatniej E2 w grze, bo mają nieograniczone bicie levelowe, czyli wszystkie E2 aż do tej ostatniej. Numer 7. Agar. Z Agara spadają trzy legendy o dużej wartości aż do 1G, klanowe licząc mniej więcej od 500M i bardzo często spadają, czasami nawet i dwie legi jednego dnia, plus do tego jest Tytan Orlica, Heros Zły Przewodnik i Heros Piekielny Kościel. I Kolosa Rekulusa, ale nie wliczajmy kolosów, którzy mają wszyscy i wszyscy go mogą bić, bo każdy przedział ma kolosa. Numer 6. Tolok i Goplana. Z Toloku spadają po dwie legendy z każdej z nich, plus do tego Goplana, co dodaje dodatkowo trzy legendy, nie liczmy dwa razy Toloka oraz Tytana Zabójczego Królika, Herosa Piekielnego Kościela. Numer 5. Wojt Fistuła i teściowa Runcajsa. Z tych obu E2 spadają aż cztery legendy o dużej wartości, do tego dochodzi Heros Baca Bezłowiec oraz Tytan Piekielny Arcymak. Numer 4. Miłośnik. Miłośnik, czyli Miłki, są ich aż 3 i z nich spada 5 legend na różne profesje, bo jest miłośnik łowcy, rycerzy oraz magii. Plus do tego kochanka nocy Heros i Tytan Renegat. Nawet można bić perskiego księcia, lichwiarza oraz bazę Bezsłowiec. Numer 3. Ogar Stalowy Pazur. Ogar Stalowy Pazur, 3 legendy, Heros Braciszek, Tytan, Łowczyni Wspomnień. Numer 2. Najemonia. 3 legendy o dużej wartości oraz duża rywalizacja z graczami. Numer 1. Sekta. Sekta, aż 6 E2, 8 legend, Heros Demonis Pan Nicości, Vapor i Tytan Przyzywacz Demonów. Dzięki za uwagę, grał z wami Kozak. Trzymajcie się ciepło, do następnego odcinka. Cześć!